To jest laser tulowy. Urządzenie kosmetyczne, które łączy bardzo wysoką skuteczność zabiegową z krótkim okresem rekonwalescencji. Urządzenie pracuje w dwóch trybach: w trybie Easy Mode i w trybie zaawansowanym. Laser działa w oparciu o technologię frakcyjną, która tworzy w skórze mikroskopijne strefy termiczne, które silnie stymulują skórę do odnowy, produkcji nowego kolagenu, regeneracji i napięcia. Proces regeneracji jest bardzo szybki, a efekty widoczne są już po pierwszym zabiegu.
Laser ma kompaktową, dobrze wyważoną konstrukcję, dzięki czemu nie zajmuje dużo miejsca w gabinecie i jest bardzo wygodny w codziennej pracy. Stabilna budowa zapewnia bezpieczeństwo użytkowania, a jednocześnie urządzenie wygląda bardzo nowocześnie i profesjonalnie, co świetnie prezentuje się przed naszymi klientami.